Okej, słuchajcie, widzowie, nagrałam to o 2:00 w nocy, co widać po tej pustej butelce po coli. Ale jeżeli ty byś chciał wygrać gifta za 1000 fałdolcy, to oczywiście zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję, dzwonek pod poprzednim filmem z 1v1. Wyniki będą na 3000 subskrypcji i to tyle, więc no, miłego. Jeżeli chcesz wziąć udział w następnym 1v1, to napisz po prostu pod tym filmem jako pierwszy chcę 1v1 i swój nick. Dobra, to tyle. Nara. Jezus Maria. Zapraszam do ekipy. Dziwne. Halo?
Trako!
Jaki Trako?
No to ten youtuber.
Nie kojarzę.
Co jest?
A kto to jest ten Trako?
No ten youtuber, mam subskrypcję.
O dobra, jak masz suba, to dobrze. Siema, jak tam?
Siema. Dobrze.
Siema, witajcie, ja jestem Trako, witam was w kolejnym odcinku 1v1 z widzami 9, 6, 4, 5.
Siema.
Tak jest. I słuchajcie, ogólnie, jeżeli wy chcecie wziąć udział w tej serii... Zaraz, zaraz, pewnie się zastanawiacie, kiedy będą wyniki konkursu na 1000 fałdolcy i gifta właśnie z tych 1000 fałdolcy. Właśnie teraz, losujemy. To więc ja już mam tutaj comment pickera, no i słuchajcie, lecimy, wklejamy sobie to. Mamy 6 plus 4, to jest oczywiście 10, 11, pyk, 10. Dobra, pick amount of comment 34, no zobaczymy, kto wygrywa gifta za 1000 fałdolcy. Jest to Spichu! Let's go! Brawo, Spichu, napisz pod tym komentarzem, pod tym filmem właśnie swój nick z Fortnite'a. Gratuluję, wygrywasz gifta za 1000 fałdolcy. No i co? Ja wam też gratuluję bardzo serdecznie, że wzięliście udział. Niestety, może następnym razem, ale co, dziękuję wam za udział. No i co, wbijam teraz 5K. To musicie jako pierwsi skomentować ten film ze swoim nickiem. Musicie zostawić łapeczkę w górę i subika. No,
Na jakie bronie?
Na niebieską MK i Strikera. Nie pompę, tylko Strikera. No dobra. I na niebieską MK. Wziąłeś niebieską MK?
Tak.
Dobra, daj. Widzowie, więc jest kolejny odcinek. Jest to trzeci już odcinek z serii 1v1 z widzami. O kurde. Możecie zostawić łapeczkę w górę. Dobra, jeden.
Ajajaj.
No niestety 1-0.
Jesteś napocony.
Aha.
A kiedy ten odcinek będzie tak około wstawiony?
Nie, może nawet dziś o drugiej gdzieś. Ojej. O Boże, nie, co ja odwalam. Dobra, do widzenia. Tyle tylko chciałem panu powiedzieć. Dobra, no niestety 2-0.
No, i ja dopiero weszłem do Forta, więc no.
A, dobra.
Ale i tak jesteś lepszy.
Oj, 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 dobra, dostałem teraz bombę mocną. O Boże. Szajtona na... 2-1. No niestety. Dobra, dawaj. Ostatnia albo przedostatnia rundka.
Okej.
Nie, ja zginę jeszcze. Dobra! Jezu, ale miałem farta!
Ajajaj.
O, za te 1v1 daj piąteczki. I co jest? Daj na piąteczkę. Ja wam dziękuję też za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, które samym palcem musicie zostawić tam na dole. No i co? Dziękuję ci bardzo za odcineczek. Chcesz coś?
Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo Trako jest najlepszym youtuberem.
Tak, właśnie. Dobra. Dziękuję. Do następnego. Nara. Cześć.